Si Haikal mau sekolah? Haikal.
Ngene ya, heeh. Ki nek gede sing tuwit iki.
Kerupuk. Apa kuwi?
Ki kok ngene gelem. Puli.
Moh.
Puline moh. Iki wae. Karo sego gimbal. Iki bapak.
Aku segane moh.
Wong bapakmu nang tak jam. Lah anune Mbah.
Oke, Mbak jeruk, Mbak.
Jeruk gede-gede kok akeh. Garing jeruk aku tuku.
Jaluk, jaluk.
Kon video gede iki arek rene iki isin.
Isin kek kon milih apa ora dituku. Kok aku mampinya kowe mancing.
Ra kertan iki kene.
Saking sibuke milih ndok.
Ora kertan nganti anti.
Kamera iki. Kok dimasak apa nak? Ge brokoli.
Oh, brokoli sih enak. Rasa tuku sayur.
Arek anu ding. Aku mau godhog gori.
Arek ngomong nganti
Minimarket. Diva beli apa, Diva? Pengen weruh, tapi dhek arep medun jarne pene urung cukuran. Biyo sapa sing gatekke kowe wae aku.
Ora syukuran.
Cukuran.
Syukuran. Terima kasih ya. Aku pulang lewat.
Oh iya, sama-sama. Insya Allah nanti.
Nanti kalau bari aku kasih kabar.
Iya. Iya.
Dzień dobry, kolejnego dnia. Przyszliśmy sobie, bo niedługo wyjeżdżamy. Tu wam pokazywałem z tarasu te pole tego gościa, co sobie kasawę posadził.
Papaja.
Papaja. Papaja wygląda tak. Elegancko, ale pokażę wam, jak rośnie dragon fruit. Te smocze owoce. Chcieliśmy wam wieś pokazać i trochę opowiedzieć o wsi. I patrzcie. I tak, i to jest dragon fruit. Tak on rośnie. Nie wiem, jaki to jest, czy to jest czerwony, czy to jest... Ja też nie wiedziałem. Tu są takie małe zawiązki. Też nie wiedziałem, że dragon fruit taki jest, tak rośnie. Smoczy owoc. Zobaczcie, jakie to jest. Kto by pomyślał, jakbym był na pustyni i bym umierał z głodu i bym nie wiedział, że to można zeżreć. No, także coś nowego, nie? Taki dragon fruit w środku wioski. No i to oczywiście bananowiec. Tu jakaś fasola go oplata. Wygląda na fasolę. Nie widzę strąków, ale wygląda jak fasola. No i tak wybudowane takie lepianki. Znaczy nie, no tamte chaty są, od tyłu są, wyglądają jak lepianki.
Ah, that's the one.
Hmm?
This is the first one.
No to ktoś już urwał. No i to tak wygląda elegancko.
Just that one.
No i tak przejdziemy sobie spacerkiem. Tutaj są kozy, krowy. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi tutaj ze zwierzętami. O, samochód jedzie.
Oh, this
No, samochody jeżdżą. Tutaj mają trawę słoniową dla zwierząt.
Susi boyfriend. No, no.
A to, co tu widzicie, to jest stróżówka.
Puter ngendi?
Tutaj przez noc,
Mbok kene puter.
tutaj w nocy siedzą ludzie z wioski. Tutaj w nocy siedzą ludzie z wioski i pilnują. Po trzech. Trzech ludzi na noc.
Ya, hati-hati ya.
No tutaj sobie siedzą całą noc i pilnują. I to jest taki ten, jak się coś dzieje, to naparzają w to. Chyba tu wkładają w środek takie werbele i naparzają. Jakby się coś tam paliło, czy jakby co, ktoś ich miał okraść. No i to tak ładnie jest tego i każda wieś ma coś takiego. Mają taki dźwięk.
Heh?
A
Ora, arek nyangsang terus.
tutaj ma taki dźwięk.
Ora iso kono kuwi.
No. I tak sobie ludzie żyją tutaj. Ognisko przy każdym domu, może dlatego nie ma komarów ani żadnych insektów, bo jest ognisko. Tego nie wiem na 100%. Tego nie wiem na 100%. Kokosy sobie rosną. Kurczaki wyścigowe sobie chodzą. Słoniowa trawa sobie rośnie dla zwierząt. A my idziemy na górę teraz. Idziemy do góry. Nie? Are you going up there? On the top hill? No, idziemy na top hill.
Lah omong korek. Kan lek saka kono kan ketok kabeh kan ikune.
Sąsiedzi patrzą. Sąsiadki patrzą, gdzie my idziemy, co my robimy. To jest ładny domek taki.
Desane. Ndok.
I kamionie.
Ndok panganane.
Kamulce.
Dioseng-oseng karo.
No, znaleźliśmy guawę. Nie wiem, jak po polsku jest.
Mbah njaluk siji ya.
Gdzieś.
Can you take that one? The big one. Heeh.
But where we gonna be back, baby?
Wis siji wae kok ora nggo anu fit.
No, to jest guawa.
Heh, iso.
Sobie rośnie.
Siji wae ge iki.
Tu są takie,
Aja akeh.
Lah, Tek.
są zawiązki.
Ora dienggo foto bi.
Tu są małe.
Ora tekan kowe kira nang.
Sik, sik ora tekan. Ndra, aku nek iso ngomong kek kepenjelek ora semaur.
A tu to sobie rośnie.
Nah, wes kuwi.
Ludzie są tacy szczęśliwi, żeby się podzielić cokolwiek mają.
Mak neh. Heeh, neh nok.
O.
Wes.
To jest guawa.
Wes iki wae.
A smakuje trochę jak jabłko z gruszką.
Yo ora iso arak kondo.
A smakuje trochę jak jabłko z gruszką.
Arak kondo apa ta wong kek korban bae.
No. A tam chłopaki robią chińskie żarcie.
So this is
W Indonezji robią chińskie żarcie na wsi. A nawet tam widziałem, że ludzie przyjeżdżają trochę.
Maces.
No i my wyszliśmy na drogę główną wsi. Jeszcze komarki jeżdżą, nie? Najwięcej na komarku 6 widziałem. O, tu macie drogowskaz. It smell like <laughs> benzin.
Bensin.
Yeah, it's from the bike. Zaśmierdziało benzyną. A tutaj, co widzicie, to jest tutejszy rurociąg. To jest woda doprowadzona do każdej wioski. Tą rurą. Tą rurą doprowadza się wodę do każdej wioski. Jak większa aglomeracja ma większą rurę, jest 3 razy tak jak ta. I jest doprowadzana woda i domostwa mają taką wodę i niektórzy sobie łapią jeszcze deszczówkę. Ale to jest woda państwowa, za którą trzeba płacić.
This is the Chinese restaurant.
No, a Selo mówił, że to jest Chinese restaurant. Chłopaki siedzą tu i chińskie żarcie kręcą. Dobra, idziemy dalej. To jest drzewo limonki.
Iso
Ngomong lho.
Tu znaleźliśmy drzewo. O, to jest gniazdo jakiegoś gniazdo pitoka.
Oh, Di mana sih kok?
Iya.
A tutaj macie limonkę. Tam chłopaki z tyłu krzyczą, że to Lewandowski na mnie. No, pachnie.
Lewandowski.
Lewandowski.
His name is Lewandowski?
Lewandowski is a gold, the football player in Poland.
Football player.
No to dzięki Lewandowskiemu oni wiedzą, co to jest Polska, bo tak to by w ogóle nie mieli pojęcia. Jeżeli trochę się piłką interesują, no to znają Lewandowskiego.
Ah!
Dzięki nam, dzięki Lewandowski.
Ih.
Ła.
Caterpillar.
O, znaleźliśmy jakiegoś robala fajnego. Jest to pełno, trzeba uważać. Nie każą mi chodzić gdzieś po kniejach, bo mówią, że tam są jakieś węże.
That is your favorite.
No, a tutaj zobaczcie, banany. To na dole co jest, to jest kwiat bananu. Tam widać lepiej. To jest kwiat bananu, nie? No, i wygląda jak prącie słonia. Tak określają, że wygląda jak prącie słonia i działa. I to działa niby na potencję ma działać. Wczoraj to jadłem. Smaku wcale nie smakuje jak banan, tylko no, jakaś roślina, no. To była roślina zrobiona na kokosowym mleku. Zobaczcie, tutaj przywożą te, co mówiłem w jednym filmie, z tych kopalni. To nie są kopalnie, to skały kruszą po prostu. A to jest, i układałem sobie murki takie różne. A to jest to naturalne, też poukładane, ale ładnie wygląda. Takie skały wulkaniczne, czy powulkaniczne. No elegancko. A my idziemy na górę. Tu widzicie powoli panoramę całej wieśki. Żółty domek to jest nasz. Tam, ten żółty. Kokoski. Ja, taka palma żyje prawdopodobnie 70 lat. Nie, no, 70 lat, a nie wiem ile kokosów w ciągu życia.
Snake!
Where?
Snake!
Where's snake?
Yes, snake is there.
Where?
Dead snakes.
Gdzieś zobaczyła jakiegoś węża. Where is the snake?
There's snake.
A, tu jest.
Don't go.
Wait. Step.
Yeah, but it's poisonous everywhere.
Tu znalazła takiego węża, właśnie takie węże niby nie atakują. Mają tutaj atakować wioskę, ale ten już jest widać przejechany przez samochód. Muchy już go obsiadają. No to już nie leży tutaj tego, no ale to nie wiem, co to za... Ale taki snake, takie coś właśnie tu w krzakach siedzi. Kazali mi uważać. Mówią, że to jest jakaś mała odmiana kobry. Ale nie wiem jakie, ale tak to wygląda. Przejechany. No nasze szczęście, nie zaatakował. A, przechadzając się dalej, zobaczcie. Dynia! Dynia rośnie. Haha, jakby my w domu byli. Ktoś sobie posadził, czy posiał sobie dynię. Ale ciekawe, że nie ma żadnego owocu, chyba że już zeżarte, ale są kwiaty. Widzicie? Jakie ładne kwiatory. Kwiat dyni, a tutaj smoczy owoc. A czekajcie, bo jest. Teraz nie wiem, czy...
No, it's not pumpkin, baby. It's pumpkin.
Nie. A tu widzicie? Taka cukinka rośnie. Yes, look.
Look at there, the big one.
<laughs> Nie wchodzi, bo się boi. O, tam widzę.
But why it's but usually pumpkin is circle.
Because this is courgettes.
Oh.
Have a lots of the different pumpkins. No i tu mamy odmianę krużetki. Ona tutaj rosną inaczej. U nas rosną chude i podłużne, tutaj takie wielkie, bo klimat jest taki elegancki. I nie brakuje im ani wody, ani słońca.
The chicken is climbing on the tree.
No, gdzieś tam się wspinają kurczaki, ale tego to akurat nie widać. No i oczywiście i bananowiec. I słup. Prąd musi być. Ja mam prądzie właśnie, też wam mówiłem.
This is the
Beans.
yeah, the bean, the red small bean.
Tu jakaś fasola czarna.
Azuki beans.
No, to jest fasolka. Fasola rośnie przy drodze, może komuś się wysypała kiedyś.
Się komuś wysypała może. Nie wierzę, żeby ktoś specjalnie ją tu wysiał.
I see. Do you see the mushroom?
No i tutaj jest panorama wsi. I tak wygląda. Tak wygląda ta wioseczka. Popatrzcie. Parę dom. Tu jest pierwszy dom na wzgórzu. I później taka wioseczka. I ludzie sobie tu spokojnie żyją. Tam jest dom. Tam jest nasz dom. No, a tak wygląda wieś. A kiedyś wam opowiem, jak będę już w Dżakarcie, to wam opowiem, na jakiej zasadzie tutaj ludzie żyją na wsi, skąd zdobywają pieniądze, jak.
This mushroom is really, really nice. The white one.
Is good for eat or no?
Yes, the white one, but this, the yellow one, I'm not sure.
Tu są jakieś grzybki, które można rzekomo jeść. Wyglądają jak jakieś porosty, ale rzekomo można je jeść. A tutaj są takie jak czerwone czy pomarańczowe, to znaczy, że chyba niejadalne. No. Ale ładnie wyglądają. I tutaj jest ta fasola. To może faktycznie ktoś tą fasolę sobie posadził. Zobaczcie. Posiał. Bo fasola jest tu wszędzie. Tu musiała być wysiana specjalnie. Tam są zagony fasolki. Tu jest pełno wkoło fasoli. Chyba że ona dziko tak rośnie. No jak kto tam siał te fasole? No nie wiem, ale to, dla nich to są... To, co tutaj widzicie, te skalniaki, to u nas by powiedział, że to skalniak, a to... U nas powiedziałby, że to skalniak, a to są ich ogródki działkowe. Oni mają tutaj i warzywa, i owoce mają tam, widzicie. Tam jest ta... I papaja jest, i rośnie, i kasawa, i papaja. Tam jest bananowiec. Idziemy kawałek dalej za wieś, zobaczymy. Będzie coś ciekawego, to wam jeszcze nagram.
Chłopaki na takiej maszynie. To jakieś mają do cięcia pasy takie. Jakaś taka pilarka, bo mieli normalnie te pasy do cięcia. No a tutaj zobaczcie, co znajduję w tej ziemi tutaj. Muszelki różnego rodzaju. To widać, że te ślimasy to są morskie ślimaki. No ciekawe jest ziemia, ciekawe są te kamienie. Ja to bym siedział i łupał te kamienie i patrzył, co tam w środku w tych kamieniach. No to strasznie lubię grzebać w kamyczkach takich różnych. No i takie muszelki. Tam jakoś nawpadały. Czasami można znaleźć fajne rzeczy w takich skałach. Dobra, idziemy dalej. No a tutaj zobaczcie te żółte kwiatki. To są od orzeszków ziemnych. Jeżeli orzeszki ziemne normalnie kwitną sobie kwiatkami, a to co my jemy to jest korzeń. Orzeszek ziemny to jest korzeń. Tutaj sobie rosną. Ktoś sobie posiał. Posiał albo posadził. <laughs> Chyba posiał, nie? Poznał. No i tak sobie idziemy wzdłuż szosy i sobie patrzymy na różne różności. No i tutaj to jest woda. To niebieskie, co tu idzie ta rura. To niebieskie to jest woda. No i tutaj takie ładne to skalniaki, to powiedział u nas, nie? Dobra, idziemy dalej. A tu znaleźliśmy tą roślinkę, ja nie wiem, jak ona się nazywa. What's its name?
A Putri Malu.
A Putri Malu. To jest ta roślinka.
Sai Princess.
To jest taka, że jak się dotknie liści, to się liście zamykają. I didn't see. I didn't see, baby. Sobie zobaczymy, może tak będzie lepiej.
Yeah, that's it. Yeah.
No, widzicie? I się zamknęły. Się pozamykały. Liście się zamykają pod wpływem dotknięcia. No i tak się pozamykały. Takie ładne kwiatki mają. No jest to trochę ciekawostek. O, tam gdzieś jakiś świerszczu. Jest trochę ciekawostek. I na poboczu są i węże, i kwiatki, i fasola, i orzeszki ziemne. Można sobie pozbierać, pojeść. No i znaleźliśmy taką roślinkę.
No jakby tak się pochodził po tych dżunglach, to by naszukał różnych takich fajnych roślinek, tylko że strach, bo tymi wężami mnie straszą ciągle. No a tutaj tam trochę niżej widzicie takie wielkie drzewo, a tam rosną na nim sobie jackfruity. No i oni robią z tych jackfruitów takie, z tyłu normalnie kulasz gotują. Bo tutaj na wsi to tak za bardzo mięsa niestety nie jedzą. No i taki lunch elegancki. Oni za żywe mięso, czyli za żywe zwierzęta biorą pieniążki, żeby zapłacić rachunki. A oni jedzą ryż z warzywami. Tak jest, no niestety. No. I tutaj się kończy nasza podróż. Doszliśmy do granic następnej wioski. Granice są zaznaczone właśnie w taki sposób. Selamat datang, witamy. Tam nie wiem, są wyborcy. No ale każda wieś ma swoją taką, ma taki swój wjazd jakby. Napisane jest, co to jest za wieś. Napisane jest, co to jest za wieś. I wtedy wiesz, gdzie jesteś. Na przykład ktoś ci powie, że mieszka w wsi takiej i takiej. Wpisujesz na mapie taką, taką wieś, pędzisz. No i są takie ładne, porobione takie bramy wjazdowe. Każda, nawet najmniejsza wieś, co ma dwa domki, ma taką bramę. Mniejszą, większą. Jakoś przyozdabianą. Ale jest. No nic, będziemy cofali się w stronę domu. Może będzie coś ciekawego, to jeszcze coś nagram. Idziemy, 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 idziemy pod górę. A oczom jego ukazał się las. Gdzie ty tu las widzisz? No i to jest widok na całą wioskę. Tu kawałeczek jeszcze. Coś tam jedzie, znowu jakaś maszyneria. To takie wynalazki jeżdżą. No i to jest widok całą wioskę i ona jest w takiej niecce, w takiej dolinie. Co to znowu za maszyneria jedzie?
Czekam na tą maszynerię, chcę zobaczyć, co to jest. I tu czasami takie fajne cuda jeżdżą. A, to ciężarówka. Taka ichnia ciężarówka. A u góry kasawa. Patrzcie, co znalazłem w tej trawie słoniowej. Jak sobie idę, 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 patrzę, a tu zgadniecie, co to jest? To jest sorgo. W Polsce też jest uprawiane. Sorgo ma jakieś, ja nie wiem, 60 chyba gatunków sorgo. Ono rośnie właśnie w takich klimatach. Jest chyba czarne, czerwone, żółte. Nie wiem, jest 60 różnych gatunków. To jest trawa. Sorgo. Tutaj sorgo jest, używają do tego, jak to się nazywa, do karmienia zwierząt. Chociaż kiedyś robili z tego sznurki, z tych łodyg, jakieś tam różności. Miotły można robić. Nie wiem, a tutaj służy to do skarmiania zwierząt. Nie, u nas chyba sorgo można kupić, nasiona sorgo, jako do jedzenia po prostu. Z tej mąki sorgowej można robić, chleby można wypiekać i różne cudeńka. Jakby ktoś nie wiedział. Ludzie pod domem mają takie ładne kwiatuszki. Naprawdę wieś jest interesująca. Dżakarta jest nudna. Wieś jest o wiele bardziej interesująca.
Heeh. Kurang gede ya kowe ku kada iki.
Kaktusy.
Ngisor ki ya dipecoki kembang, trubuse kembang ngesor kudu apik ya.
Kemudian tuku permen.
Tam takie małe. Tu się pani wybiera. Oh, what is that? Money, money.
Makasih.
It's okay. Już.
Kasih
No i takie flagi są do wioski. No, a to jest główna droga wioski. Główna droga wioski wygląda tak. Ma jakieś 200 metrów. No 200 metrów i 200 metrów i nic poza tym. <laughs> No i tam chatki sobie stoją. No, idą zbierać jakieś cudeńka. Tam pani ma taki kosz na plecach i fajny taki kapelusz, kosz na plecach i pędzi. Tak tutaj chodzą mieszkańcy, jak idą gdzieś w pole, to tak sobie chodzą. My wracamy do chatki. Nie wiem, czy pamiętacie z filmiku, co pokazywałem wam tą knajpę z tymi kurczakami pieczonymi w całości. A te małe właśnie to były te ptaszki. To jest z przepiórkowatych jakiejś rodziny. Ten ptaszek.
No, a tam pani sobie siedzi i sobie pierze. No, to taki ptaszek właśnie tam był. I te ptaszki tam zjadają w całości. Taki pitaszek fajny. No, słychać? No, one są w klatkach, bidoki. Jest pełno dzikich kotów, one by je zeżarły. O, uciekł. O, tak wygląda. I tak sobie siedzą w takiej klateczkach i... No, tam jeszcze jest inny taki szpak. Szpakowatych. Ja to wam pokażę. Szpakowaty. Cienko tam widać, nie? W tej klatce. Ale to taki z takiego, nie wiem, wygląda jak szpakowaty. One rano nieźle dają palić. Tam jest gołębiowaty. Tu jest gołąb. Czekajcie. Też nie widać. Za mały jest, tam one są za wysokie. O, ale to jest gołębiowaty, widzicie? Tam to nie wiem, tam siedzi jakiś widok też.
Kene manukmu ke.
No, siedzą sobie takie pidoszki.
Wedi apa?
No, trochę się mnie boją.
They are scared of you.
Tu nikt nie łodzi. I know.